Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Tematem dzisiejszych zajęć będzie pole koła i pole wycinka koła. I tutaj zostawiliśmy teoretyczne rzeczy, które były już omówione na poprzednim filmie. Przejdziemy od razu do zadania. Mamy zadanie pierwsze. Dane jest koło o środku w punkcie O i promieniu R wynoszącym 6. Czyli zaznaczmy, tutaj jest O, a tutaj jest 6 i 6. Długość łuku wycinka koła wynosi 4pi. No to chodzi nam o to, co zaznaczymy na niebiesko. To jest w matematyce 4pi. I teraz polecenie jest takie: oblicz długość odcinka pola. Co to jest odcinek pola? Odcinek pola to jest, moi drodzy, to, co macie zaznaczone na czerwono. Czyli odcinek pola. Jeżeli poprowadzimy sobie promienie i taką tutaj cięciwę, to ten obszar nazywamy odcinkiem pola. I teraz jak taki obszar policzyć? Taki obszar robimy pewnym schematem. Ja Wam pokażę teraz ten schemat. Na początku policzymy sobie miarę tego kąta alfa. Czyli korzystamy sobie z tego wzoru na długość wycinka. Czyli piszemy sobie tutaj, że tutaj jest jakiś alfa. I to będzie nasz pierwszy krok. Czyli wszystko wstawiamy do wzoru. Mamy 4pi równa się i wstawiamy 2pi razy 6 razy alfa przez 360 stopni. No to liczymy. Mamy tak. 4pi równa się 2 razy 6 to będzie 12, ale 12 skróci się z 360, bo to się skróci 360 na 12 to jest w matematyce 30. Czyli zostanie nam PL przez 30. Teraz widzimy, że pi nam się skróci i wystarczy pomnożyć wszystko przez 30 tutaj stopni. Czyli będziemy mieli alfa równa się 120 stopni. To jest pierwszy krok. Co możemy zrobić dalej? Dalej możemy sobie policzyć pole wycinka tego koła, tego po prostu obszaru, który tutaj mamy między szóstką a szóstką, o tego wszystkiego zgodnie z tym wzorem. Czyli piszemy sobie pole wycinka równa się i teraz wstawiamy sobie, mamy pi razy 6 do kwadratu razy 120 przez 360 tutaj, czyli mamy PW to się równa pi razy 36 to nam się skróci, razy 12 36, czyli tutaj zostanie nam 12 pi. Czyli policzyliśmy pole tego całego obszaru. I teraz jak policzyć pole tego czerwonego? Możemy policzyć pole tego trójkąta, czyli piszemy sobie pole trójkąta Równa się. Jaki był wzór na pole trójkąta? Odwołam się do Waszej wiedzy gdzieś tam z początków działu. Był taki wzór, w którym było bok razy bok sinus alfa na 2 i my ten wzór zastosujemy. Czyli piszemy sobie wzór, z którego będziemy korzystać. A razy b razy sinus alfa na 2. Jeżeli ktoś nie zna tego wzoru, odsyłam do tematu pole trójkąta, część pierwsza. I to był bodajże chyba trzeci filmik, trzeba tam zobaczyć. I teraz tak, wstawiamy do wzoru, czyli mamy pole trójkąta równa się 6 razy 6 razy sinus 120 stopni na 2. Równa się to wszystko. 6 razy 6 to 36, podzielić na 2 to 18. A sinus 120 stopni to jest to samo co sinus 180 minus 60 stopni. Równa się, no i tutaj odwołuję się do Waszej wiedzy z trygonometrii, to będzie 18 sinus 60 stopni, a to się równa 18 i tutaj tą wartość znajdziecie sobie w tablicach, to jest pierwiastek z 3 na 2. Czyli to będzie, moi drodzy, 9 pierwiastka z 3. No i teraz musimy postawić kropkę nad i, bo jak policzyć obszar, który jest zaznaczony na czerwono? To będzie pole wycinka odjąć pole trójkąta. Czyli piszemy sobie coś takiego, pole odcinka, możemy napisać odcinka, będzie wiadomo, o co chodzi, mam nadzieję, tutaj każdy będzie rozumiał. Równa się pole wycinka minus pole trójkąta. A to się równa 12pi odjąć 9 pierwiastka z 3. I tak wykonujemy takie zadanie, czyli zobaczcie, zadanie ma 4 kroki. Najpierw liczymy ten kąt, potem liczymy pole wycinka, potem liczymy pole trójkąta i na końcu pole tego odcinka pola. Dobrze, przejdźmy do zadania drugiego. Oblicz pole wycinka koła, jeśli pole koła wpisanego w wycinek wynosi 16 pi cm2. Trzeba policzyć pole tego wszystkiego, a wiemy, że pole koła wynosi 16 pi cm2. Czyli wiemy, że ten niebieski obszar to jest 16 pi. No i teraz zaczynamy od zastosowania wzoru na pole koła. Czyli mamy pi r kwadrat równa się 16 pi centymetrów. Piszemy sobie pi r kwadrat równa się 16 pi centymetrów kwadratowych. Pi nam się skróci. Jeżeli spierwiastkujemy sobie, to r wynosi 4 cm. Czyli długość tego odcinka, od tego, który tutaj mamy, wynosi 4. Tu jest 4, tu jest 4 i tu jest 4. I kluczem do rozwiązania tego zadania jest policzenie promienia, który jest ukryty tutaj. Promienia tego dużego tutaj kółka, które by było narysowane. Promień jest tutaj, tutaj albo tutaj. I ja dorysuję sobie tutaj taką długość i będę chciał ją policzyć. Czyli to będzie o ta długość, nazwę ją sobie x.
No i teraz pewnie już widzicie, jak tego x policzyć. Można to zrobić z twierdzenia Pitagorasa. Bo tutaj jeżeli jest 4, to tutaj jest kąt prosty, tu jest czwórka. I liczymy z Pitagorasa. Czyli mamy 4 do kwadratu plus 4 do kwadratu równa się x do kwadratu. 16 plus 16 równa się x do kwadratu. Czyli tutaj możemy zrobić, że tutaj będzie 2 razy 16 równa się x do kwadratu i pierwiastkujemy wszystko. Pierwiastek z 16 to 4, a pierwiastek z 2 to pierwiastek z 2. Czyli nasz promień, ten taki duży promień, gdybyśmy go tutaj sobie oznaczyli dużą R-kę, wynosi x plus 4. To jest nasze duże R. Czyli możemy napisać <clears throat> sobie tutaj pod spodem, że R to się równa. No i tutaj będziemy mieli tak samo, tutaj mamy oczywiście to duże R. To będzie x plus 4, czyli to będzie 4 pierwiastka z 2 plus 4. Bo ten R jest w kilku miejscach. On jest tutaj, on jest również tutaj. To jest ten wasz promień. No i teraz <clears throat> zobaczmy, jaką mamy część koła. Mamy oczywiście ćwiartkę koła, bo tu jest 90 stopni, czyli wystarczy zastosować ten wzór, ale pamiętamy, że mamy nowy promień. Czyli piszemy sobie coś takiego. Pole wycinka równa się pi razy, i teraz naszym promieniem będzie ta liczba, 4 pierwiastek, oczywiście w centymetrach tutaj wszystko jest, o, tu jednostką są centymetry. Mamy 4 plus 4 pierwiastka z 2 do kwadratu <clears throat> razy 90 przez 360 stopni. <clears throat> Równa się, przepraszam. <clears throat> I teraz, moi drodzy, trzeba stosować wzór skróconego mnożenia, czyli mamy pi, tutaj mamy 16 plus podwojony iloczyn, czyli będziemy mieli 32 pierwiastka z 2 plus 32 i razy 1 czwarta, bo to się skróci, równa się i teraz 1 czwarta wszystko jeszcze nam wymnoży każdy element w nawiasie, czyli mamy pi, a tutaj wymnażamy sobie, czyli mamy 4, dodać 8 pierwiastka z 2, dodać 8. Równa się to wszystko. No i teraz 4 plus 8 to będzie oczywiście 12, czyli mamy pi, a tutaj mamy 12 plus 8 pierwiastka z 2. No i teraz, moi drodzy, co tutaj jeszcze możemy zrobić? Dopisać oczywiście, że są centymetry kwadratowe.
Ok, dobrze. I teraz bardzo chciałbym, żebyście spróbowali sobie zrobić zadanie 7,68 A i C na stronie 163 i 7,72 tutaj na stronie 164. Tam, tutaj ten drugi przykład jest troszkę trudniejszy, ale mam nadzieję, że coś tam wymyślicie. Jak nie, to jakoś będziemy tutaj kombinować. I tutaj daję przykład dla chętnych 7,69 na stronie 163. Dobrze, moi drodzy, dziękuję za Waszą uwagę. Powodzenia, dacie radę.